Witam serdecznie na obozie Skills Camp Only Futbol.
Dzień dobry.
Dziękuję bardzo za przyjęcie naszego zaproszenia. Dziękuję za przeprowadzenie testów fitlight z naszymi zawodnikami. Czy może Pan przybliżyć nam formułę tych testów?
Nasze testy polegają, dwa podstawowe testy, które tak naprawdę polegają na podstawach fundamentalnej techniki piłkarskiej, czyli badamy, patrzymy, jak zawodnicy podają piłkę, jak przyjmują, jak ją prowadzą. Tak? Do tego jeszcze jest, powiedzmy, badanie, które nam pokazuje, jak reagują na czynniki zewnętrzne, prawda, którymi są właśnie palące się lampki. Możemy zmierzyć również ich czas reakcji, jak reagują, jak szybko reagują na to. No i w zasadzie to jest tyle. Najbardziej podstawowe parametry piłkarskie.
A jak wyniki tych testów wpływają na grę na boisku? Jakie korzyści i informacje możemy z tego uzyskać?
Myślę, że no wyniki nam pokazują właśnie możliwości tych zawodników, prawda? Natomiast dzięki tym wynikom możemy im wskazać jakby to, powiedzmy, drogę do poprawy jakości swojej techniki, prawda? A to się później przełoży oczywiście na boisku, prawda? Robiąc te badania, widząc te wyniki, widzimy, jakie mają minusy, jakie mają plusy ci zawodnicy i dzięki temu możemy jakąś tam, powiedzmy, przygotować pod nich drogę rozwoju, tak?
A jak ocenia Pan wyniki naszych zawodników?
Ja myślę, że bardzo fajnie zorganizowana grupa przede wszystkim, że tak powiem, no brakuje mi tutaj słowa, to po prostu zorganizowana, grzeczne, fajnie chłopcy, natomiast piłkarsko też wydaje mi się, że dawali rady. Bardzo fajne dwie dziewczynki, które fajnie się pokazały też na tle kolegów, także myślę, że bardzo fajnie to wyszło.
Dziękuję ślicznie za dzisiejszy dzień i dziękuję za krótki wywiad.
Dziękuję również, dziękuję za zaproszenie.
Dziękuję.